No a tutaj mamy 8000 zł za głupotę i zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych przez rok. To jest wyrok sądu w Elblągu. I też dowód na to, że warto interweniować, ponieważ sytuacja została nagrana przez kierowcę, który poinformował o wszystkim policję.
No i tutaj akurat już całkiem na poważnie mówiąc, bo bardzo niebezpieczny manewr wyprzedzenie na przejściu dla pieszych, gdzie te przejście dla pieszych nie jest kierowane, tak, przez sygnalizację świetlną.
Pewnie.
Widzimy po prawej stronie na tym filmiku, że zbliżają się piesi, tak, cała nawet grupka tych pieszych. Pojazd się zatrzymał, tutaj wyprzedzanie, omijanie, także do kilku takich sytuacji mega niebezpiecznych doszło. Widzimy sobie, że ten kierujący na tym lewym pasie sobie nawet nie zdawał sprawy z tego niebezpieczeństwa, jakie mogło jego zachowanie doprowadzić w skutku.
Wiesz co, moglibyśmy też ten film tak naprawdę zgodnie z tym, co zauważyłeś, powiedzieć, zatytułować O włos od tragedii. Natomiast bardzo dużo daje do myślenia to, że takie sytuacje jak ta na polskich drogach, na polskich ulicach są nagminne. Jesteśmy wielokrotnie świadkami tego typu sytuacji.
Ale zobacz, Szymon, powiedziałeś 8000 złotych, nie? 8000 złotych to jest nic w postaci życia ludzkiego.
Bardzo Ci dziękuję, że to powiedziałeś, bo rzeczywiście wydaje się, że ten mandat jest wysoki, 8000 złotych, ale też ten humanizm w tym, co mówisz, co to jest 8000 złotych albo jakakolwiek suma tak naprawdę wobec życia ludzkiego, które ty ratujesz na co dzień.
I ono jest bezcenne.
I ono jest bezcenne i pamiętajmy o tym i niech to, co powiedział Leszek, wybrzmi jak najmocniej.